Słowotok na Planecie F M. Zaprasza Jarema Jamrożek.
Jarema Jamrożek, witam Was bardzo serdecznie. Zaczynamy Słowotok. Dzisiaj w Słowotoku mamy coś dla młodych ludzi, którzy lubią eksperymentować. Już ponad pięciuset uczniów warszawskich szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych miało szansę wziąć udział w weekendowych warsztatach z zakresu nauk ścisłych i technicznych. Technowarsztaty z Politechniką Warszawską to projekt edukacyjny Stowarzyszenia Klatrat, w ramach którego realizowane są jedno- i dwudniowe warsztaty naukowe.
My mamy na uwadze to, że to są zajęcia dla młodzieży, dla uczniów szkół gimnazjalnych, szkół średnich, a nie dla studentów. Od studentów wymaga się więcej, natomiast młodzież ma przyjść po to, żeby poznać właśnie te, te poszczególne tematy, na przykład tą architekturę, tę robotykę, elektronikę.
Ponad trzystu uczniów będzie miało szansę zapoznać się z najnowszymi trendami współczesnej techniki oraz wykonać szereg ćwiczeń i zadań praktycznych. Warsztaty będą prowadzone przez młodych pracowników naukowo-dydaktycznych Politechniki Warszawskiej oraz przez studentów szkół naukowych działających na Politechnice Warszawskiej. I o tym dzisiaj w Słowotoku zaczynamy.
Technologie, które was kręcą. W Słowotoku na Planecie F M.
Moim i waszym gościem Dariusz Kołoda ze Stowarzyszenia Klatrat. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
A przed nami fajne warsztaty dla tych, którzy kochają jakieś małe elementy łączyć, lutować, skręcać i tak dalej, i tak dalej.
Tak, zgadza się. Już niedługo startujemy z naszym projektem edukacyjnym dla młodzieży, konkretnie dla gimnazjalistów i licealistów. Projekt ma dźwięczną nazwę Technowarsztaty, a ponieważ jest realizowany na terenie Politechniki Warszawskiej, no to są to Technowarsztaty z Politechniką Warszawską.
To jest coś dla mnie, bo widzę wielkie konstrukcje i wielkie katastrofy. Podejrzewam, że jak się zacznę brać za wielkie konstrukcje, to się to skończy wielką katastrofą.
E, możliwe. E, mówimy tutaj akurat o warsztacie z architektury, który właśnie nazywa się e, Architektura Konstrukcje. W ramach tego warsztatu młodzież będzie budować różne konstrukcje, e, takie makiety konstrukcji, na przykład mostów, później e, te makiety obciążać różnymi obciążnikami i, i no, będą uczestnicy patrzeć, jaki wpływ mają obciążenia właśnie na jakie siły działają na tego typu konstrukcje, jak trzeba je budować, żeby na przykład nam mosty się nie zawalały. I, i to, no, to takie dosyć ciekawe jest zagadnienie, no bo dla młodych inżynierów, młodych architektów, młodych budowlańców, kogoś, kto czuje, że, no, że budowanie konkretnych budynków, konstrukcji to jest coś, czym chciałby się zajmować, to jest...
Mhm. Dla młodych inżynierów. Bo jak mówił klasyk, lepiej być spawaczem z pracą niż politologiem bez pracy.
Otóż to.
No właśnie, więc może i również dla młodych inżynierów, którzy potem będą mieli pracę, te warsztaty będą bardzo dobre. Ja zawsze przy okazji warsztatów, które są dla młodych ludzi, ale dotyczą dosyć ważnych i trudnych kwestii, muszę dopytać, czy one są tak skonstruowane, żeby ten gimnazjalista, który może nie do końca jeszcze ma pełną wiedzę na temat zasad fizyki, na temat architektury, konstruowania, że ten most musi być tak zbudowany, żeby po nim mogli chodzić ludzie, jeździć tirami i tak dalej.
Czy to jest tak dostosowane, żeby to można było pojąć?
Oczywiście to my mamy na uwadze to, że to są zajęcia dla młodzieży, dla uczniów szkół gimnazjalnych, szkół średnich, a nie dla studentów. Od studentów wymaga się więcej. Natomiast młodzież ma przyjść po to, żeby poznać właśnie te, te poszczególne tematy, na przykład tą architekturę, tę robotykę, elektronikę. Warsztaty są przygotowane w taki sposób, żeby każdy, kto nie ma o tym zielonego pojęcia, mógł usiąść i własnoręcznie wykonać tam jakieś proste takie ćwiczenia i przekonać się, czy, czy właśnie te ćwiczenia, czy ta dziedzina to jest coś, co go interesuje. Go, ją, no bo tu oczywiście w naszych warsztatach wbrew pozorom bierze też udział bardzo dużo dziewcząt, bo, bo to nie jest, jest taki stereotyp, że właśnie nauki ścisłe i techniczne to są typowo męskie e, zawody, no ale dziewcząt jest coraz więcej, także no bardzo dosyć sporo dziewcząt bierze udział w naszych warsztatach.
No właśnie, bo nie ograniczamy.
Na, na wiosnę e, zrealizowaliśmy już dwadzieścia trzy warsztaty w ramach tego projektu, w których wzięło udział ponad trzysta osób łącznie. No i młodzież była zadowolona. Dziewczę, dziewczęta przychodziły też tr- tam twardo, budowały różne tam makiety, lutowały i tak dalej.
Jest nieźle.
Także to nie tylko dla chłop- chłopaków.
Warsztaty ruszają dwudziestego siódmego października i rozumiem, że są takie warsztaty, które trwają jeden dzień, ale są też takie, które trwają e, dwa dni. E, hmm. Pytanie, już teraz się zapisywać? Można się już rejestrować?
Tak. Zapisy na zajęcia trwają w zasadzie już od miesiąca i tutaj każdy, kto jest zainteresowany, usłyszy tą audycję i jeśli chce wziąć udział w zajęciach, to radzimy jak najszybciej przesyłać nam zgłoszenia, ponieważ tych wolnych miejsc na warsztatach z dnia na dzień ubywa. Jest no już nasz projekt, nasz projekt cieszy się już dość dużym zainteresowaniem, no i może się tak okazać, że za tydzień już nie będzie miejsc wolnych, więc każdy, kto chce, musi się sprężać i, i, i jak najszybciej się zgłaszać.
Jest duże zainteresowanie? Mhm.
No bo jest zainteresowanie jest spore, a no, liczba warsztatów jest ograniczona, oferta jest dość duża, no ale liczebność grupy, no, ze względów na to, że to są ćwiczenia, takie no, prawdziwe ćwiczenia laboratoryjne, no to liczebność grupy to się waha w granicach piętnastu osób, więc też mamy pewne ograniczenia takie logistyczne.
Ja... Mhm.
Każdy, kto chce wziąć udział, musi się szybko decydować.
Wspomniałeś o tym, że y, to już jest któryś warsztat, który organizujecie. Dwudziest, y, no już za, za wami kilkanaście, prawda?
Tak, tak. W zeszłym roku na jesieni e, dzięki wsparciu Urzędu Miasta e, Warszawy, dofinansowaniu udało nam się zrealizować czternaście takich warsztatów, e, w których wzięło udział około dwieście osób. E, W tym roku na wiosnę zrealizowaliśmy dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy też takie warsztaty. Oczywiście tych warsztat, te warsztaty są różne, tak? No bo mamy architekturę, mamy chemię kosmetyczną, chemię polimerów, elektronikę, energetykę, różne rodzaje fizyki, mechanika, robotyka w wersji Lego, I, i no, tych tematów łącznie mamy trzynaście, więc naprawdę każdy, kto ma choć odrobinę, jest zainteresowany tym, jak działają jakieś urządzenia i ma jakąś, czuje smykałkę do jakichś takich kwestii technicznych, inżynieryjnych, na pewno znajdzie coś dla siebie.
Mhm. A młodzi ludzie lubią, lubią takie rzeczy, prawda? Młodzi ludzie lubią takie rzeczy.
Tak, tak, bardzo lubią.
Żeby się pobawić, poskręcać, zobaczyć, jak to działa.
Tak, podłubać, to coś tam zlutować, zobaczyć, czy się świeci, czy nie.
Tak. Zważywszy, że w domu no, nie pozwolą ci na coś takiego. No, nie wyobrażam sobie nastolatka z lutownicą nad biurkiem, bo zaraz ktoś przyjdzie i zacznie krytykować.
No tak, no.
Tutaj można się wyszaleć i pobawić.
No tak, tak. Można się poćwiczyć, pobawić, popróbować. W domu mama czy tata nie pozwoli rozebrać radia. <laughs> No i, a tutaj można sobie no, spróbować na, na przykład na zajęciach z elektroniki pomontować jakieś układy scalone i, i metodą prób i błędów zrobić taki układ, który na przykład będzie, będzie się, będą diody się świeciły w jakimś tam rytmie określonym, można wystukiwać jakieś tam kody i tak dalej.
<laughs> Prawda?
Także to wszystko jest takie no bardzo, bardzo atrakcyjne i ciekawe.
A moim i waszym gościem Dariusz Kołoda ze Stowarzyszenia Klatrat. Dzisiaj w Słowotoku mamy coś dla młodych ludzi, którzy lubią eksperymentować. Już ponad pięciuset uczniów warszawskich szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych miało szansę wziąć udział w weekendowych warsztatach z zakresu nauk ścisłych i technicznych. Technowarsztaty z Politechniką Warszawską to projekt edukacyjny Stowarzyszenia Klatrat, w ramach którego realizowane są jedno- i dwudniowe warsztaty naukowe. Do tej rozmowy wrócimy już za chwilę.
Newsy w Słowotoku na Planecie F M.
Jeżeli chcecie zobaczyć cały świat w jeden dzień, to koniecznie powinniście się pojawić na drugim Międzynarodowym Festiwalu Zbliżenia Kultur dwa tysiące dwanaście. Chodzi o zbliżenie młodych Polaków i obcokrajowców, którzy mieszkają w Polsce. Poznanie i integracja między innymi poprzez prezentacje artystyczne. Ewa Goc, organizator Festiwalu Zbliżenia Kultur.
Mieszka tu bardzo wielu cudzoziemców, którzy wybrali sobie na dom Warszawa, ogólnie biorąc Polskę. I zależy nam na tym, żebyśmy się nawzajem zauważali.
W programie koncerty polsko-rosyjskie, prezentacja kuchni światowej, prezentacja książki Bajki z całego świata, bajkowa mozaika, pokaz kolekcji projektantki mody Hanny Bieńkowskiej. Każdy dzień festiwalu planowany jest w innej tematyce. Impreza wystartowała i potrwa przez cały weekend.
Newsy w Słowotoku na Planecie F M.
A moim i waszym gościem Dariusz Kołoda ze Stowarzyszenia Klatrat. Dzisiaj w Słowotoku mamy coś dla młodych ludzi, którzy lubią eksperymentować. Już ponad pięciuset uczniów warszawskich szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych miało szansę wziąć udział w weekendowych warsztatach z zakresu nauk ścisłych i technicznych. Technowarsztaty z Politechniką Warszawską to projekt edukacyjny Stowarzyszenia Klatrat, w ramach którego realizowane są jedno- i dwudniowe warsztaty naukowe. Wracamy do rozmowy. Wspominałeś o tym, że przed wami jeszcze wiele warsztatów do zorganizowania przez całą jesień. To znaczy, że się nie zamykacie, nie kończycie, to nie jest koniec waszej pracy. Co przed nami i czy kiedy, że tak powiem, startuje rekrutacja również na tamte warsztaty?
Mhm.
I ważna kwestia, tak cię zasypię gradem pytań, a czy ci, którzy biorą udział w tych warsztatach, które no już teraz pod, pod koniec października, będą mogli wziąć udział w kolejnej jakby edycji?
Dobrze, więc tak po kolei. Rekrutacja na zajęcia trwa właśnie teraz. Mamy przewidziane zajęcia, grafik zajęć od dwudziestego siódmego października, kiedy się zaczynają pierwsze już warsztaty, to jest sobota, Właśnie zajęcia odbywają się zawsze w sobotę i w niedzielę. Jeden warsztat trwa około między sześć a osiem godzin, więc to, to nie jest tam taka prosta sprawa, że ktoś sobie przyjdzie na godzinkę, poogląda, tylko naprawdę człowiek przychodzi na osiem godzin na Politechnikę i robi konkretne rzeczy, konkretne ćwiczenia, także naprawdę można tu sobie troszeczkę popracować.
Mhm.
osiem godzin to nie jest mało, nie jest to może dużo, no ale jakby tak sobie porównać, to na przykład w szkole, w, w roku szkolnym jest piętnaście godzin chemii, tak, w, sem- w semestrze, w tam, mówię o klasach takich nie, nie, takich ogólnych, nierozszerzonych, więc no to także to, to daje też skalę porównania.
Mhm. Ogólnych. Tak, to tak jak u mnie było.
Więc tak, zapisy prowadzimy teraz, zajęcia są odpłatne. Co prawda opłata jest symboliczna, bo tylko dwadzieścia złotych za jeden warsztat, więc to jest naprawdę...
No za osiem godzin to powiem szczerze, że taniej niż do kina. <laughs>
No dokładnie, więc to myślę, że ale to też jest taki czynnik motywujący y, uczestników, żeby y, też przychodzili, bo czasami jak nie, nie, nie było opłat, to się zdarzało, że pół grupy nie, nie, potrafiło nie przyjść na jakieś zajęcia.
Mhm. Okej.
Y,
Pytanie, co przed nami, tak? Bo, bo to jest, są te warsztaty, które są pod koniec października, no a kolejne podejrzewam w planach, tak?
Tak, mamy ułożony grafik od, od dwudziestego siódmego października do dziewiątego grudnia. W zasadzie pr- praktycznie w każdy weekend są jakieś zajęcia. No oprócz Święta Niepodległości, no bo to stwierdziliśmy, że w Święto Niepodległości jak ktoś ma ochotę iść na, na defiladę, to niech idzie na defiladę, a niekoniecznie na zon...
Chociaż żeby się schronić w budynku Politechniki Warszawskiej, to nie byłby taki zły pomysł. No ale dobrze, rozumiem, że w Święto Niepodległości wolne.
No tak, tak, tak. No jest święto, więc święto nie pracujemy. Natomiast no, od dwudziestego siódmego października do ósmego, do dziewiątego grudnia co weekend w soboty i w niedzielę są warsztaty różne. Zapraszamy na stronę naszą w w w kropka klatrat kropka p l i tam jest szczegółowy grafik wszystkich zajęć. Tam można sobie zobaczyć, kiedy są jakie zajęcia i się zapisać. W grudniu kończymy, piszemy sprawozdanie z realizacji projektu, no bo musimy się rozliczyć z pieniążków, które dostaliśmy z Urzędu Miasta.
Mhm.
No i czekamy na decyzję odnośnie dofinansowania kolejnej edycji, więc my, kolejna edycja, jeśli uda nam się pozyskać na nie środki, będzie realizowana prawdopodobnie od kwietnia przyszłego roku. I to znowu kwiecień, czerwiec, po wakacje i potem znowu jesień.
Mhm. No i pytanie, czy ci, którzy pojawią się pod koniec października, będą mogli wziąć udział w warsztatach na przykład w połowie listopada.
No jeśli będą jeszcze wolne miejsca na, na zajęcia, to oczywiście tak.
Ale rozumiem, że nie dyskwalifikuje to, że już byliście na Politechnice Warszawskiej, na naszych warsztatach.
Oczywiście, że nie. Nie. Tutaj jest zasada, kto pierwszy, ten lepszy, więc dlatego mówiłem na, na, na początku naszej rozmowy, że jeśli ktoś, komuś zależy na tym, żeby wziąć udział w zajęciach, to żeby jak najszybciej wysyłał zgłoszenie, bo decyduje kolejność zgłoszeń. No a liczebność grup jest ograniczona, więc Trzeba po prostu szybko się zgłaszać.
To ja was w takim razie zachęcam, bo warsztatów jest naprawdę sporo. trzynaście do wyboru, naprawdę bardzo różne dziedziny. Architektura, chemia, elektronika, energetyka, fizyka, mechanika, mikrokontro- mikrokontrolery. Co to są mikrokontrolery?
Mikrokontrolery to są takie, w skrócie można powiedzieć, że to takie procesory, że pro, to się w trakcie tych zajęć programuje się takie małe procesory, które później wykonują różne takie czynności, no jakieś tam obliczenia na przykład.
A, myślałem, że na przykład pójdą za mnie do pracy.
No niestety aż tak dobrze nie ma. <laughs> Ale za to roboty Lego zrobione podczas warsztatów Lego mogą przynieść kapcie.
<laughs> Ale słuchajcie.
Jak się je dobrze zaprogramuje, to w domu mogą być pomocne.
Słuchajcie, no to jest okazja, naprawdę to może się przydać w życiu, a poza tym to jest też fajny wstęp do tego, jeżeli myślicie o studiowaniu na Politechnice Warszawskiej. Dlatego ja was bardzo serdecznie zapraszam. Przypomnij mi, na jakiej stronie internetowej można się zarejestrować?
Zapraszamy na stronę w w w kropka klatrat kropka p l, zakładka Technowarsztaty, tam są wszystkie szczegóły dotyczące naszego projektu.
A moim i waszym gościem był Dariusz Kołoda ze Stowarzyszenia Klatrat. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Dzisiaj w Słowotoku mieliśmy coś dla młodych ludzi, którzy lubią eksperymentować. Już ponad pięciuset uczniów warszawskich szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych miało szansę wziąć udział w weekendowych warsztatach z zakresu nauk ścisłych i technicznych. Technowarsztaty z Politechniką Warszawską to projekt edukacyjny Stowarzyszenia Klatrat, w ramach którego realizowane są jedno- i dwudniowe warsztaty naukowe. Pamiętajcie o tym, że Słowotok jest na Facebooku. Jeżeli wiecie o jakimś fajnym wydarzeniu, koniecznie wrzućcie to na naszą stronę na Facebooku.
Słowotok na Planecie F M.